W tej krainie rodzina jest najważniejsza. Więzy, które łączą stada, watachy i grupy rodzinne, umożliwiają ich członkom przetrwanie. Nigdzie jednak nie są poddawane tak trudnym próbom, jak tu, na pustyni Kalahari. Tworzą je odważne matki, mądra starszyzna i osobniki podległe. Wszystkie zwierzęta ciągną do tej oazy w sercu pustyni. Delta Okawango. Na żadnych innych mokradłach nie żyje tak wiele gatunków zwierząt.